Witajcie moi drodzy, Kuba Midel, Sztuka Równowagi Finansowej. Kolejny dzień, tym razem Poznań, wizyta u Tomka Genetyka Grzymskiego, którego poznałem podczas mojego wyzwania w zeszłym roku, mojej metamorfozy. Słuchajcie, Tomek, myślę, że delikatnie za moją namową zdecydował się na pierwsze, na pierwszą inwestycję w mieszkanie pod wynajem. Chciałem po pierwsze przypomnieć Wam o, o nim, o jego kanałach. Powstał również Efekt Wytrwałości, na którym możecie zobaczyć moją rozmowę z Czarkiem, z Traderem dwadzieścia jeden. Dzisiaj odcinek poświęcony właśnie Tomkowi, jego tutaj opinia na temat dzisiejszej sytuacji i decyzji w sprawie pierwszej inwestycji. Tomek Grzymski przed Wami.
Cześć Kuba.
Witaj Tomku, witam Cię.
Miło Cię spotkać.
Wzajemnie, wzajemnie Tomku, zaproszenie oficjalne na Wielką Integrację dla Ciebie.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Miło mi, że przyjąłeś zaproszenie. To z części oficjalnej, teraz słuchajcie, część nieoficjalna. Tomek, skąd pomysł na trudną, odważną decyzję w tak niepewnych czasach? Dlaczego mieszkanie?
Jest to, jest to pewien element dywersyfikacji portfela. Uważam, że w momencie, kiedy mamy nieruchomość, to jest to coś fizycznego. Ja też interesuję się rynkiem finansowym, gdzie wiadomo, te cyferki ulegają mocnym fluktuacjom, są spadki, są wzrosty i czasami ciężko jest to psychicznie gdzieś tam wytrzymać. Natomiast nieruchomość to jest coś, co stoi i będzie stało. Więc nawet w okresie jakichś zawirowań rynkowych zawsze mogę tutaj przyjść, dotknąć te mury i daje mi to jakąś namiastkę bezpieczeństwa, można powiedzieć.
Powiedz, co się zadziało z cenami w Poznaniu, w Łodzi, dwa tysiące piętnasty, szesnasty rok, piętnasty najwięcej moich inwestycji, mieszkania po osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt, teraz po sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt.
Mhm.
Absurdalne w ogóle wzrosty. Jak było w Poznaniu?
Mhm. Również te wzrosty tutaj dotarły i można powiedzieć, że na początku tej epidemii koronawirusa mieszkania może ciutkę spadły, ale teraz te ceny się utrzymują i bardzo wątpię, że będą spadać, tak de facto.
Czy łatwo było kupić mieszkanie?
Łatwo było, ale też właśnie to, cały ten proces mieszka- kupowania tego mieszkania, odszukania poprzez e, oglądanie tych mieszkań, remont, jeżeli będzie konieczny, będzie pokazany na kanale Efekt Wytrwałości, więc to prowadzę taką właśnie serię. E,
Tam też zapraszamy Was po dzisiejszym odcinku, tak?
Tak, tak, dokładnie. Tam Kuba będzie oceniał moją inwestycję pod względem osoby, która jest w tym bardzo doświadczona i jako ekspert. Natomiast czy było łatwo kupić? Myślę, że, że tak, że stosunkowo nie był to jakiś duży problem.
Ale nie masz wrażenia, że delikatnie przepłaciłeś w stosunku do dwa tysiące siedemnastego osiemnastego roku?
To na pewno, to na pewno, ale tak, ale na pewno jeżeli ktoś ma takie myślenie, że kupuje to mieszkanie w perspektywie wieloletniej, czyli będzie to pracowało przez dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat, to de facto czy zapłacę te dziesięć tysięcy czy piętnaście tysięcy więcej, to w perspektywie tych wszystkich lat to się po prostu wyrównuje.
Trzeba się z tym zmierzyć. Tomek, ja kojarzę Ciebie bardziej jako Tomka Genetyka Grzymskiego, człowieka, który pomógł dziesiątkom tysięcy ludzi w drobnych metamorfozach, przemianach, w każdym razie zainspirował im do, zainspirował ich do działania.
Tak.
Jak zapatrujesz się na ten okres od kwietnia, marca, kiedy zamknięto siłownie, kluby sportowe i tak dalej? Dzisiaj to się powoli odmraża, ale nie masz wrażenia, że ludzie, którzy Przestają chodzić na treningi, bardzo ciężko do nich wracają.
Tak, niestety tak. Bo w momencie, kiedy jakiś nawyk przerywamy i nagle musimy zostać zamknięci w domu, siedzimy na kanapie, no to potem ciężko jest do tego wrócić i do tego cały czas namawiam, żeby ta aktywność ruchowa była zachowana i nawet jeżeli był ten lockdown, musieliśmy faktycznie być zmuszeni, czy to było dobre, czy nie, no tutaj byśmy mogli dyskutować na ten temat, no ale to nawet w takich warunkach też da się coś zrobić, no chociaż kilka przysiadów w domu, jakieś ćwiczenia z gumami, byle żeby się poruszać i pozostać cały czas aktywnym i to też myślę, że wpływa nie tylko na nasze zdrowie, tak szeroko pojęte, ale również na to, jak funkcjonujemy, jak myślimy, jakie decyzje nawet podejmujemy.
No właśnie. Mhm.
Bo też kreatywność nie bierze się z powietrza, tylko jest to jakiś proces.
Większego autorytetu w tej kwestii niż Tomek, myślę, że w internecie nie ma. Ja swoją też tutaj robię kolejne wyzwanie, dwunastotygodniowe, wiesz, głodówka, trening i tak dalej, ale myślę, że Tomek jako autorytet no, namawia Was, ja delikatnie również, żeby po prostu się ruszyć, bo nieruchomości kupować trzeba, firmy trzeba prowadzić, ale nie zapominać o zdrowiu.
No, to... Dokładnie tak.
Tomku, wielka integracja, dwudziestego czwartego października, Robert Korzeniowski, czy Ty kojarzysz człowieka?
Jak najbardziej, jak najbardziej kojarzę z, z jego sukcesów sportowych, także bardzo szanuję. No oczywiście Sławomir Mentzen, który też gościł u mnie na kanale na Efekt Wytrwałości, e, także no jasne, też, też kojarzę i Mario, z tego co wiem, też gdzieś tam transformacja była wykonana gdzieś z małą moją delikatną pomocą.
Super. A Maria Budowlańce?
Także też bardzo się cieszę, że w końcu poznam.
Zdecydowanie, zdecydowanie. Świat jest mały, się okazuje. Jeżeli coś robicie, czy w biznesie, czy w inwestycjach, czy w ogóle, w ogóle w życiu, okazuje się, że ten krąg znajomych wcale nie jest taki duży.
Mhm.
Także tutaj w tej chwili jest sześćset, sześćset pięćdziesiąt osób, prawdopodobnie dojdzie do, do więcej nie może być w każdym razie niż tysiąc. Zobaczymy, jak to się skończy. Czy przechodzimy teraz na Twój kanał do mieszkania?
Tak, ja jeszcze tylko tutaj powiem coś, coś bardzo istotnego, bo faktycznie no, wszedłem w jakiś sposób w te rynki, w ten rynek nieruchomości i to, co zauważyłem, to faktycznie te relacje są tutaj niezwykle istotne. I w momencie, kiedy zna się pewne osoby i te osoby potem nawzajem sobie pomagają, doradzają, to naprawdę to, to zmienia postać rzeczy. Także faktycznie pomysł na to, żeby połączyć tych wszystkich ludzi, wymienić się opiniami, to jest, to jest super sprawa, że można właśnie się rozwijać też w ten sposób.
Myślę, że to jest wręcz, może nie ważniejsze, ale tyle samo ważne, co pewnego rodzaju wiedza czy informacja. Drugi człowiek, który popchnie Cię z tej czy z tamtej strony. I pod względem sportowym, zdrowotnym, ale również inwestycyjnym.
Tak. Tak. A ka- każdy wie coś, czego ty nie wiesz i może się dowiedzieć od niego.
Także wielka integracja, zapraszamy. Dokładnie tak. Ale powiedz jeszcze, jako inwestor poznański początkujący, bo mnie to bardzo interesuje, yy, co sprawiło, że się przełamałeś?
A już jako inwestor. <laughs>
Bo masz dwadzieścia osiem lat, jesteś młodym człowiekiem, tak?
Mm, wiesz... Mhm.
To jest inwestycja na dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat, będzie się tyle w każdym razie zwracała.
Mhm.
Co było tym punktem zapalnym?
Kurczę, no trzeba być po prostu odważny. Trzeba, trzeba wychodzić też ze swojej strefy komfortu. No, moje pierwsze nagrywki na YouTube'a też nie były komfortowe. Jak podejmowałem się pracy trenera, też to nie było komfortowe. Zawsze się z tym dyskomfortem musimy w jakiś sposób zmierzyć i to też wydanie sporej ilości gotówki nie jest łatwe, no ale z kolei, no, co, co, co ta gotówka ma robić?
Jasne. Słuchajcie, jakie mieszkanie kupił Tomek? Za ile? Jakich zysków się spodziewa? To już za chwilę na jego kanale Efekt Wytrwałości.
Na efekt wytrwałości. Tam jest cała seria pokazana od A do Z, transparentnie, tak jak jest w rzeczywistości.
Super. Zapraszamy na integrację, zapraszamy na kanał Efekt Wytrwałości. Do zobaczenia. Hej!
Do zobaczenia.